Wypuściłeś dżina z butelki,
Którego nie jesteś w stanie już okiełznać.
już nie jesteś w stanie go kontrolować, ani okiełznać. I moje umiejętności są dla tych, którzy mnie znają, jakby żadną tajemnicą. No. Żadnego Murańskiego nie można pokonać przed czasem.
To na pewno trzeba zaznaczyć, że no Kasjusz obawiał się tych silnych ciosów, tak? Trochę. Te meksykańskie rękawice były faktycznie meksykańskie?
Tak, były meksykańskie, federacja stanęła na wysokości zadania i było, no my chcieliśmy maksymalizować nasze szanse, czyli no, korzystać z tego, co mamy, czyli ta siła ciosu Mateusza, którą Kasjusz odczuł. Żaden Murański nigdy nie tylko nie wyjedzie na noszach z oktagonu, ale nie przegra przed czasem. Rozumiesz? No. Mogłem się napierdalać 10 rund. Nie powaliłby mnie.
Jest pan zadowolony ze swojej postawy?
No jedną ręką i 5 dni przygotowań. Nie ma chuja, nie powaliłby mnie, nie ma takiej opcji, nikt mnie nie powali. Może bić, musiałbym mieć cegłę w ręku.
Panie Jacku, wszystkie chwyty dozwolone, bo tak, było gryzienie, było łapanie się siatki. Wszystkie chwyty dozwolone w tej walce?
No jak walczyłem jedną ręką, czułem bezsilność, no to oczywiście, bo tą jedną ręką też nie mogłem bić.